LabEcoTech prezentuje uniwersalny ekstruder E G K dwieście, który doskonale radzi sobie z przetwarzaniem nie tylko soi, ale także innych roślin zbożowych, takich jak kukurydza, pszenica i inne popularne do ekstruzji. Głównym celem tego sprzętu jest poprawa strawności paszy przez zwierzęta, ptaki i ryby, zmniejszenie zawartości składników szkodliwych dla zdrowia oraz skuteczne niszczenie patogenów, które mogą znajdować się w dodatkach paszowych. Ekstruder do soi E G K dwieście pozwala uzyskać wysokowartościowy produkt o optymalnym stosunku składników odżywczych dzięki dokładnej obróbce cieplnej. Zasada działania ekstrudera polega na tym, że ziarno jest podawane do komory ekstruzji, gdzie poddawane jest intensywnym naprężeniom mechanicznym. Podczas procesu ekstruzji surowiec jest podgrzewany do temperatury od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu stopni. Podczas pracy z soją skutecznie zmniejsza to poziom ureazy do zera i pięciu setnych minus zera i dwóch dziesiątych miligrama na gram, co jest optymalne dla składników paszy. Proces ten pomaga również zachować kluczowe składniki odżywcze i zwiększyć strawność produktu. Ekstruder ten jest idealny do przetwarzania zbóż o wilgotności od ośmiu do dwunastu procent, osiągając przepustowość do dwustu kilogramów na godzinę. Moc silnika wynosi osiemnaście i pięć dziesiątych kilowata, co zapewnia stabilną pracę przy minimalnym zużyciu energii. Wytłaczarka jest wyposażona w system ochrony, który obejmuje pułapkę magnetyczną do wychwytywania cząstek metalu, amperomierz do monitorowania obciążenia silnika oraz opcjonalny czujnik temperatury w celu optymalizacji procesu podawania i utrzymania stabilnej temperatury. Zestaw obejmuje panel sterowania i zestaw dysz filtrujących. W celu zwiększenia wydajności przetwarzania można zainstalować opcjonalny lej zasypowy. Podajnik ślimakowy z regulowaną prędkością podawania zapewnia wysoką dokładność dozowania. Funkcja ta jest realizowana za pomocą przetwornika częstotliwości wbudowanego w panel sterowania. Wytłaczarka jest objęta roczną gwarancją. Wszystkie etapy produkcji sprzętu są certyfikowane zgodnie z międzynarodowymi normami I S O dziewięć tysięcy jeden do dwa tysiące piętnaście, co gwarantuje wysoką jakość i niezawodność. Skontaktuj się z nami, aby uzyskać szczegółowe porady i wybrać najlepszy sprzęt dla swojej firmy.